Zbliża się najgorętszy czas sprzedażowy w roku. Czy Twoja firma jest na to gotowa? Na horyzoncie sezon największych wyprzedaży i start kampanii świątecznych. Czujesz, że nie jesteś gotowa? Nie trać czasu i skontaktuj się z nami. Jak możemy Ci pomóc? Przeanalizujemy Twoją obecną ofertę. Poukładamy usługi i zoptymalizujemy kalendarz. Przygotujemy Cię na sezon sprzedażowy. Wskażemy, jakie chwyty i komunikaty będą skuteczne i przyciągną do Ciebie klientów. Opracujemy prostą, konkretną i skuteczną strategię marketingową. Zaplanujemy nowoczesne kampanie reklamowe. Stworzymy atrakcyjny i przykuwający uwagę content i koncepcję filmów promocyjnych, rolek, grafik i innych materiałów, które będą potrzebne. Poprowadzimy Cię za rękę. Udzielimy pełnego wsparcia we wdrożeniu działań. Bądź widoczna dla swoich klientów w tym czasie. Rozkręć swoją firmę z Frikiem.